Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Dzisiaj łowimy w woźnikach, staw komercyjny. Tam trochę większa woda, tam są ludzie. Dzisiaj akurat nas jest trzech. Dalej koledzy. Co i od PZW, czy od tych zwykłych stawów. No to jest komercja, tyle się płaci, mam nadzieję, że jakieś efekty będą. To mam siedzisko takie od kolegi pożyczyłem, skrzynka. Dzisiaj będę używał zanęty Harrison Carp Vanilia, Karp Truskawka. Zobaczymy, czy coś zadziała, czy nie. Jeśli będą karpy, no to będzie dobrze, jeśli nie będzie ich, no to będzie źle. Będzie można złożyć na zanęty Harrisona i na łowisko. Rozrabiałem zanętę Harrisona Karp Truskawka, 1 kg. Dzisiaj tak do wieczora posiedzimy, trochę czasu posiedzimy na pewno. No i wysypujemy kilogram. Ale bardziej rozetnę. Oczywiście śmieci tutaj takie worki są, w te worki wrzucamy śmieci. Tak co kilkanaście metrów takie duże worki są. Zaraz może pokażę. To śmieci będziemy wrzucać. Bardziej rozetnę. Zanęta gruboziarnista, w końcu karpiowa. Zapach to taka truskawka, może coś tam jest. W każdym razie widać tutaj nie palet, tylko takie, nie wiem jak się nazywa, w każdym razie zapomniałem. Granulat, o, granulat, tutaj trochę jest granulatu. Kukurydza. Nasiona widzę. Pewnie bułka tarta powinna być chyba. No w każdym razie zanęta ma jakiś tam zapach. Ale jak się to już zobaczymy. Wodę oczywiście bierzemy z łowiska, woda jest w miarę czysta. No i zaraz tę zanętę namoczę, już jak je namaczam, nie muszę pokazywać. Namoczę zanętę, dodam coś tam może czegoś i będziemy łowić.
Niedawno kolega karpia złapał. No, ja się zacząłem łowić. Dodam trochę białych robaków, niedużo, bo ich dużo nie mam. Trochę pinek, na które dzisiaj nie będę łowił, bo za duże haczyki mam na pinki. Niewiele kukurydzy. Bardziej pinki powybieram trochę. To zawsze jednego karpia już mają. Pineczki, nieduże, ja dzisiaj naprawdę nastawiamy się na karpia, bo tutaj chyba... Znaczy może są jakieś inne ryby, ale najwięcej w każdym razie jest karpia. No zobaczymy, czy coś jeszcze będzie brało. Jak mówiłem, niedużo dzisiaj tego dodaję, bo naprawdę mało tego mam. To niedużo, dobra. To gdzieś tyle. Lekko wymieszam. Zrobię małą kulę zanęty. Zanęta się naprawdę słabo coś teraz się lepi, mimo że to jest może karpiowa zanęta nie powinna się dobrze lepić. Zapach truskawki to ona może ma, ale słabo się kula lepi z niej. No ale my to bardziej do koszyczka będziemy wkładać. Więc ja tu jedną kulę już mam wcześniej zrobiłem bez robaków. Tą kulę zarzucę na brzeg, bo brzeg jest naprawdę czysta woda. I zobaczę, jak ta zanęta będzie pracować. Pod wodą wam tego nie nagram. Widzimy, zanęta już na powierzchnię idzie. Nie, opada już zanęta. Po wrzuceniu na powierzchnię szła, trochę opada, szybko pracuje. No nie wiem, jak to widać, bo to no, nie mam tego wejścia wodoodpornego, nie mam tej obudowy wodoodpornej. Ja zaraz swoje zestawy zarzucam i zobaczymy, czy coś będzie. Dobra. Wypełniam zanętę. Koszyczek, do koszyczka daję zanętę. Koszyczek 40 gram, nieduży. Trochę zanęty. Co prawda niedużo tej zanęty tutaj jest. Kolega tam złowił na białe robaki karpia. Ja to duży haczyk, więc białych robaków nie wsadzę. Dam czerwonego i kukurydzę. A może w innej wędce dam białe. Duży na hak dam. Najpierw czerwony, dendrobeny chyba te kupcze. I diabełko kukurydzy. No plus damy białego, może jednego, taka kanapka potrójna. Potrójna kanapeczka. Zaraz zrobimy zaraz i zobaczymy, czy coś będzie.
Trochę fale. Niedobrze, ja nie lubię fali. Tak pogoda co chwilę się zmienia. Ja tu na feedera będę patrzył bardziej na szczytówkę. Tak, tylko na szczytówkę, na żyłkę. Jeśli będzie branie, to będę widział branie na szczytówce. Aj, mi się czwórka odpadła. Zaraz. O. Podwinę. Żyłka, szczytówka jest lekko zgięta, tu mamy też falę i lekki koszyczek. Więc aby tym no, nurt fali nam nie przesunął koszyczka. I zaraz wrócę mi karpiówkę jeszcze. No i zobaczymy, czy jakieś branie będzie. Dobra, tutaj będziemy łowić karpiówko na kulkę proteinową. Ja mam tego tu mam taki specjalny igłę i takie coś tu się nakłada kulki. Wyjmujemy to. Kulki dzisiaj używam Trapera, Ultra Boli, coś takiego, Wanilia. I ja tą kulkę złapałem jednego karpia, jednego lina. Może się spisze kuleczka. Przynajmniej zobaczymy, czy się w ogóle spisze, czy coś będzie, czy też nie. Kulkę ja najpierw zdrawiam. Kulki ogólnie są teraz miękkie, bo nie są stare. Wiertełko za 6 zł. Od razu z tym 6 albo 7 zł od razu. Z takim czymś co się kulka zaczepia. Dobra, kulkę przekładamy przez to. Ja tam nie wiem, gdzie do kamera jest gorszą jakością. Tu takie haczyk taki mały jakby. Dajemy karpiówę. Czy włos karpiowy samoróbka. Przez haczyk. Nakładamy kulkę. Tylko jeszcze stoperka muszę wziąć, stoperek tutaj wsadzić. Ten włos, zamiast stoperka można posłużyć zapałka. Czy jakiś kijek. Kameruj najpierw, kameruj.
Włączona kamera?
No, obróć go. Jest coś prawdopodobnie?
Widać, Rafał coś ma.
No. Tak, ale jak brało długo. Jak długo to się działo. Podbierak przygotuj. Chodzi, ale jak długo brało.
Ja czasem miałem robotę takiego.
Ja na czerwonej, kukurydza. Jest karpik. Do celu.
No ja też tego przynęty, ale to jak to nazywa?
Heriton. Masz? Dawaj, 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 dawaj. Jest karpik. Uff, ale jak długo brał, ile się bawił. Chodź, chodź tam dalej odejdźmy. Chodź, Na grunt.
Na grunt?
Nie widzisz grunt?
Ha.
Jest karpik. Połóż. Ale dobrze, że hamulec miałem włączony.
Do siatki. Do tego do siatki wrzucam.
Tak, do siatki tam, bo ja nie mam siatki z sobą. Czekaj, to jeszcze odhaczę.
Odchodź.
Jak długo się bawił. Dziubał, dziubał, myślałem, że to karaś dziubie.
To są karasie.
Co? A ja wiem, nie, może to. <laughs> Nie, karpik, ja się pobiorę, nie? Jak warto tu przyjeżdżać. Przynajmniej nie wałkować się. Właśnie dobrze robisz, no. Czekaj. Patrz, jaki duży haczyk ja miałem.
On mi to związał. Ja w podbierak będę niósł, co?
Dobra, to w podbieraku go zanieś, Mateusz zaniesie go do siatki, tam dalej siatkę mamy. To komercja to wiadomo, że większość pewno ryb będziemy brać do małego stawu.
Oddaj.
Może jak będzie dużo ryb, to się będzie wypuszczało. To jest komercja, wszyscy co tu łapią, to ryby zabierają z sobą. Karp co prawda nieduży. Tak wszyscy narzekali na zanętę Harrison, że taka zła, że niedobra, że za dużo nie pokazuje. A zanęta moim zdaniem jest dobra. W ogóle większość tych zanęt Harrison się spisuje bardzo dobrze. Karp na czerwone robaki i kukurydzę. To też komercja to jest, ale w każdym razie rzucony środek stawu, daleko od brzegu. To też dziwne, że ryby biorą. A może tutaj tak ogólnie jest. Więc jest karpik. Zanęta prawdopodobnie się spisuje. No, niektórzy narzekali na nią. Ja często ją pokazuję, bo się naprawdę spisuje. Zanęta akurat na karpia, no i karpia się złowiła. Myślałem, że nic nie złowi, to wtedy bym wszystko złożył na zanętę. Że to przez zanętę nic nie złowiłem. Taka sama kanapeczka jak wtedy. Czerwony, kukurydza, no i biały. Karp naprawdę może z 5 minut dziubał, miałem nagrywać jak dziubał, się bawił. Myślę, że trochę holu się nagrało, bo ja kamerę włączyłem, Mateusz może trochę nagrał. Z hamulca żyłkę wysuwał, dobrze hamulec miałem włączony. Na początku hamulec był za lekko włączony, a więc zarzucamy. No i mam nadzieję, że jeszcze będzie jakiś karpik. Niech jeszcze tylko Mateusz złowi. Było branie. Może lekko przytnę, zobaczę, czy coś jest. Jest chyba coś. A! Dawaj! No. Słucham, jest kilogramowy. Jest karpik. Kolejny. Wolno, wolno.
Pana kamerę?
Tak. Kameruj może jak coś jest. Póki to zakameruj.
Ciągaj.
Dobrze, panie. Jak przyszedł, to już wysuwało żyłkę. Dobrze.
Będę sobie pierwszy.
Kurde, jakieś ziele czy co weszedł? Nie, idzie, idzie.
To jakiś spory jest.
To ziele, nie, ale nie wiem, czy nie puścił.
Cześć wam.
Weź kamerę zasłaniasz, ej.
O, i sobie filmują.
Ale nie wiem, czy nie puścił, bo to lekko idzie.
Kulki wiele na gwoździ.
O, jest, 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 dobra, jest.
Nie.
A wyziela nie ma. Muszę górę dodawać.
Tajniacy to będzie. I też karpie.
Chodź, coś złapał?
Nie, nie wiem dlaczego. To teraz ten.
A to już trzeci karp.
No właśnie patrzyłem, ale śliczny.
Mój drugi.
Twój drugi, ale już wcześniej Martin jeden.
O Jezu, to krowa.
Nie wiem, bez przesady, żadna krowa.
To jest największy. Jaki twój największy karp?
Mój kilo 70.
Ale ładny, fajny.
Chodź trochę dalej weźmiemy. Ej, chodź ty jo. Ale jeden za drugim.
I na co wy łapiecie?
I jaka kanapka? Kukurydza, czerwony i biały. Z gruntu. Chodź, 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 chodź. Co wkładam do haczyka? A no dokładnie robię taki mini mix. Tutaj do połowy koszyka zanęta. Po zanęcie białe robaki. Kukurydzy nawet troszkę. Białe robaczki. Na środku pinki. I znowu zanęta. Czyli w środku troszeczkę białych robaków, niedużo, troszeczkę białych robaków. Pinki, zanęta. I coś takiego i już jest. Co zarzucam, ja tu dużo nie nagram, bo mówię wam kamera. Na kulki proteinowe nic nie chcę brać, więc póki co rezygnuję z kulek, a zakładam kukurydzę lub czerwonego robaka, bo nic nie chcę brać po prostu na kulki. Ale też wytrzymał. Ojej, ludzie, co tu się działo? Wędka na pół poszła, karpik z pół kilograma. Karpik po prostu wlazł jakieś tam ziele i trzeba go było ciągnąć na siłę, trzymałem go mocno, wędkę.
Patrz, będę do swojego feedera muszę iść.
Wędka ogólnie, to idzie chcesz już. Wędka ogólnie mocno się nie zgięła, ale się połamała wędeczka. Ja trzymałem tą część. Mateusz kołowrotkiem zwijał. Taki pan nam podebrał. No i karpika wyciągnęliśmy, 3 karpiki już. To no najmniejszy chyba. No ale w te ziele wlazł i w tym zielu. Dobrze, że przypon nie poszedł, że przypon jakiś mega twardy jest. No i zobaczymy, jak będzie jeszcze. I jest taki oto karp, nieduży, ale wędkę dał radę połamać. Nigdy w życiu teleskopówki nie kupię. Teleskopówka była oryginalna, Mikado. Ale nigdy w życiu teleskopówki nie kupię. No, mimo to teleskopówkę dostałem na zawody, ale wędka pękła, wędka się mocno nie zgięła. Dziwne, że przypon 0,16 tak mocno trzymał. Karp w ziele po prostu w nas dopiero później puścił w zielu. Pierwszy raz w życiu mi wędka pękła, więc rada jest prosta. Nigdy nie kupujemy wędek teleskopowych, bo teleskopowe wędki, czy to oryginalne, czy nieoryginalne, to są szajsy. No i łowimy tylko na te zwykłe wędki. Te długie. Segmentowe. Mateusz ma. Nie wiem, czy nie szczepił.
Nie.
Nie? Chodzi? No Mateusz się... Może życiówka twoja? A tam trzciny ci nie poszedł.
Się boją.
Idę, widzę. Nie wiem, czy nie największy dzisiaj. Zaraz będziesz miał karpia.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj. O, dobra, jest.
Moja życiówka pewnie.
Na pewno czy nie? <laughs> Zobaczymy.
Na pewno.
A myślałem, że u mnie większy był. A to znowu jak u was byłem, trzeci raz jak u was.
Tak, ale i tak moja. I tak moja życiówka.
Życiówka twoja?
Masz uwagę?
Nie, to dam ci dwa. Jeszcze jest kolejny karp. Mateusz teraz ciągnie. Puścił. A było go widać, no. A drzwi, bo ziele. A bawił się, bawił się, no puścił. Jest kolejny karp, ja to wam wszystkiego nie nagram. Już jest 5 karpi, ja 4, Mateusz jednego. No 6, bo jeszcze kolega nasz jednego złowił dorosły. Ja to nie mogę nagrać, bo nie mam pamięci po prostu. Karta pamięci 4 giga zapełniona już. No i nie wiem, tylko nagram, bo pokazane ryby, bo już holi nie nagram po prostu. Mateusz z drugim swoim karpiem. Trochę słabsza jakość jest. No nie mogę nagrywać, kurczę, bym taki fajny film zrobił, zajebisty film o karpiach bym zrobił, ale brakuje miejsca na karcie pamięci. Mateusz na swego feedera, pierwszy karp na swego feedera, tak?
Dobra, wyłączaj już.